Cześć! Ten film z mojego latania po pracy postanowiłem uzupełnić o taki mikro vlog. Będzie się to pojawiało dość regularnie. A dlaczego? Zaraz Wam powiem. Otóż od dłuższego czasu latam na platformie D J I i ogólnie rzecz biorąc bardzo mi się podoba. Co prawda chyba muszę coś z antenami pokombinować, żeby penetracja była lepsza, no ale obraz, e, brak zakłóceń tego obrazu, no ogólnie sprawia, że jestem przekonany do systemu D J I. No i mam teraz dylemat. Co zrobić z quadami z analogowym systemem wideo oczywiście. Jednym z pomysłów było, żeby to wszystko wystawić na sprzedaż, ale prawda jest taka, że chyba nie chce mi się gonić tego wszystkiego przez grupy, bo tam mnóstwo osób, e, pisze. Więc wpadłem na bardzo zabawny, być może nawet szatański pomysł, że zamiast sprzedawać, zrobimy tak. Na koniec każdego filmu, e, będę wrzucał zdjęcie podzespołu, którego chcę się pozbyć. Wy będziecie dawali komentarz, e, lajka, czy co tam się daje na YouTubie i subskrybowali mój kanał, jeśli jeszcze go nie subskrybujecie, a jest bardzo duża szansa, bo mam może ze trzech subskrybentów. No i każdy, kto zasubskrybuje, stanie przed szansą wygrania czy to kamery, czy to V T X-a, czy to ramy, czy to silników, czy to na przykład, e, czegoś, co już nie jest mi potrzebne. A skoro latam na czterech kładach, to nie potrzebuję kilkudziesięciu kładów w częściach. Więc co tydzień albo dwa razy w tygodniu, zależy od tego, jak często będę wrzucał filmiki, e, wrzucę w ostatnich momentach filmu, e, zdjęcie. Będzie napisane na zdjęciu, jaki ma być komentarz, albo co ma być w komentarzu. E, ja po, nie wiem, dwóch, trzech dniach od publikacji filmu ustalimy. E, szukam zwycięzcy i wysyłam mu sprzęt. W każdym bądź razie taki mam plan. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie.
W pierwszym odcinku pogonimy kamerkę. Myślę, że to będzie jakiś Predator, trójka na przykład, bo widziałem, że leży na wierzchu. <laughs> Eee, to jest kamerka, która praktycznie nie była używana. Była w kładzie, którym może ze trzy razy się przeleciałem, ale racing to nie moja bajka, więc kamerka sobie leżała. No i teraz trafi do kogoś z Was. Tyle, proste. Like, subskrypcja, komentarz z na przykład słowem Predator. Ciekawe, skąd to się wzięło. No i tyle. Zobaczymy, kto wygra. Powodzenia.